Dobra, teraz się skupcie. Jak tylko zadzwoni dzwonek, będziemy mieli tylko 5 minut na ucieczkę, bo tyle trwa przerwa. Kuba i Maciek. Waszym zadaniem będzie odbiór rzeczy z szatni. Basia, ty zagadasz panią od portierni. Ja pogadam z innymi i ogarnę nam wymówkę. 2 minuty przed dzwonkiem spotkamy się przy tylnym wyjściu. Jak opuścimy budynek szkoły, nie spoglądamy za siebie. Musimy uciekać. No. Okej, ogarnąłem nam wymówkę. Kuba i Maciek, odebraliście rzeczy z szatni? Tak, udało nam się. Super. Basia, sprawdzałaś, czy pani woźna jest zajęta? Przepraszam, zapomniałam. Dobra, trudno. Mamy 2 minuty do dzwonka. Chodźcie, musimy uciekać. Ej, zatrzymajcie się. A gdzie wy idziecie? Dzień dobry, pani Jadziu. My właściwie idziemy do domu, bo skończyliśmy lekcję. Na pewno? A która jesteście klasa? My jesteśmy klasa... Widziała pani? Ten Norbert z czwartej C chyba znowu nie przebrał butów. Który to? Teraz, uciekajmy! Teraz się skupcie. Okej, zatrzymajcie się. Wystarczy. Biegniemy przed siebie już 20 minut. Marcin, pani woźna nas widziała. Na pewno przekaże to Dyrce, a potem naszym rodzicom. Musimy wracać. Basia, no przestań panikować, proszę cię. W szkole jest 800 uczniów. Myślisz, że ona pamięta każde imię? Ej, uspokójcie się. Gdzie my jesteśmy? Nie mam pojęcia. Czekaj, sprawdzę. Kurde, nie mam zasięgu. Ja tak samo. Ja też. Super, zgubimy się w lesie. Marcin, Basia, co to jest? Zachowajcie spokój. Mój Boże, czy to niedźwiedź? No raczej piesek to nie jest. Czy chociaż teraz możecie przestać sobie dogryzać? Zróbmy coś. Nie wiem. Może rzucę kamieniem. Zwariowałeś? Jeszcze bardziej go wkurzysz. Super. Mamy nieobecność. I jeszcze skończymy zaraz jako obiad dla niedźwiedzia. Uspokój się, Basia. Macie jakiś pomysł? Ja mam pomysł. Kto ostatni, ten będzie przystawką dla niedźwiedzia. Wiatr! Chłopaki! Grzeczny niedźwiedź! Nie rób mi krzywdy. Basia nieobecna. Marcin nie ma.
Kuby i Maćka też nie ma? Proszę panią, oni poszli na wagary. Proszę panią, już jestem. Stasiu, miałeś nam załatwić wymówkę, a nie nas wsypać. A ty miałeś być na wagarach. Słucham? Uciekliście z lekcji? Proszę panią, to teraz nie jest ważne. Tak, poszliśmy na wagary do lasu, ale tam spotkaliśmy niedźwiedzia i zaczęliśmy uciekać. Dziecko, przestań. Gdzie jest reszta? Wszyscy się rozbiegliśmy, ale ten niedźwiedź, on chyba zjadł Basię. Jezus Maria, dzwonię na policję. Musimy jej pomóc. Niech pani pójdzie ze mną. Mój Boże. Stasiu, przypilnuj klasę. Zaraz wracam. Idę z Maćkiem.